Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha, lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby, wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie mojżeszowym, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma, i rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Jest to Ewangelia, którą dzisiaj słyszymy bezpośrednio po powrocie apostołów, uczniów z Emaus. I teraz są w wieczerniku, są między sobą i pojawia się pomiędzy nimi Pan Jezus. Natomiast to, co czytamy na początku, oni opowiadają sobie nawzajem o tym, że Pan Jezus przychodzi, że pojawił się w Emaus, po drodze z nim szli, że przychodzi w Jerozolimie się ukazuje, że przy grobie widziała go Maria Magdalena. Opowiadają sobie o tym i to jest coś, taki moment, jak czasami słyszymy świadectwa, dzielimy się tym, co nas spotkało, jak Pan Bóg do nas mówi i wiara się umacnia. I mamy takie doświadczenie, że przecież to, co mówimy, jest od Boga. Tak, to Bóg działa. A później, czy właściwie w tym samym momencie, staje między nimi Pan Jezus i mówi: pokój wam, i oni się przestraszyli. Czy opowiadają sobie o tym? Staje się to, o czym sobie opowiadają między nimi, a oni z zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha.
Chociaż sobie o tym opowiadali. I to jest też nasze doświadczenie w Kościele, nasze doświadczenie we wspólnotach, że mówimy sobie o Panu Bogu, opowiadamy nieskończony majestat Boży, a potem ktoś mówi o spotkaniu z Bogiem i mu nie wierzymy. Potem ktoś mówi, że do mnie Pan Jezus powiedział to słowo umocnienia i mu nie wierzymy. A jak przychodzi z mocą, to jak to możliwe? I pełno wątpliwości. I to jest taka sytuacja, która była 2000 lat temu, dzisiaj też ją mamy. Łatwiej jest mówić o Bogu, a nawet dzielić się Jego działaniem, ale to, że On teraz przychodzi i może i zmienia wszystko swoim przyjściem, że staje się moje życie teraz nowe, to jest trudne do przyjęcia. To nas, jak apostołów, zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą zjawę, że widzą ducha. To już było w ich życiu. Oni podczas, gdy byli w łodzi i Pan Jezus szedł do nich po wodzie, też im się zdawało, że widzą ducha, że widzą zjawę. To było już w ich życiu, to nie jest nic nowego, ale nawet po zmartwychwstaniu są te same wątpliwości, te same trudności, te same zmagania. Jak jesteśmy po jakimś ważnym doświadczeniu, po generalnej spowiedzi, oddaliśmy życie Jezusowi i sobie już mówimy, od teraz to już będzie wszystko tylko Pan Jezus. Już na pewno nie będzie wątpliwości. To one bardzo szybko przyjdą, nawet może tego samego wieczoru. Tak jak u Piotra, tej nocy się mnie wyprzesz, tak jak u apostołów, w tym samym momencie Pan Jezus przychodzi, a oni już widzą zjawę i są ich serca zmieszane i pełne wątpliwości. Jezus na to wszystko reaguje. Dlaczego? Pytaniem, dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Mówicie o tym, opowiadacie o tym, a jak to się staje, to macie wątpliwości. Jest to zdziwieniem dla Jezusa, ale jednocześnie Pismo pokazuje, że tak się dzieje. I na to Jezus reaguje jeszcze mocniejszym doświadczeniem, bo mówi: dotknijcie mnie, zobaczcie, że jestem między wami prawdziwy. Przyjmijcie mnie, dajcie mi coś do jedzenia. To jest to, co Jezus robi z nami podczas Eucharystii. Daje się cały, daje się jako pokarm, który przemienia i jak go przyjmujemy, doświadczamy tego, że się życie zmienia, jak przyjmujemy go z wiarą. Więc to jest jedna część Ewangelii, a druga część Ewangelii, która też nas zatrzymuje, mnie zatrzymuje, to jest to, gdy Pan Jezus mówi takie słowa, czy ewangelista mówi, wtedy Jezus oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma.
Czy są już w rozmowie, są w dawaniu świadectwa, a Jezus pod koniec tego fragmentu oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma. Czyli czytają, a nie potrafią tego odnieść. Patrzą, a nie potrafią tego zrozumieć. I dopiero jak Jezus daje łaskę otwarcia oczu, łączenia tych różnych sznurków, które się pojawiają, że całe Pismo Święte mówi o Jezusie, że to wszystko było zapowiadane. To jest taki moment, kiedy na przykład patrząc na zmartwychwstałego, odnosimy wszystko do naszego życia, albo robiąc drogę krzyżową, odnosimy, że to jest moje życie. Czytamy Ewangelię i mamy takie rozumienie, ona opowiada o mnie. To jest łaska, Bóg, który oświecił nasz rozum, że potrafimy tak spojrzeć na Słowo Boże, że ono mówi o moim życiu. Dar wielki i Bóg tego chce, Jezus tego chce. On posyła swojego Ducha, żebyśmy w taki sposób czytali Pismo i je rozumieli. I apostołowie odnoszą wszystko do Pana Jezusa i wtedy zaczynają rozumieć, przecież Mesjasz miał cierpieć. Przecież jest napisane, że trzeciego dnia zmartwychwstanie, że w Jego imię będzie głoszone nawrócenie, odpuszczenie grzechów, że to wszystko się stanie i będzie głoszona Ewangelia wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. To wszystko się dzieje, a jednocześnie nie potrafimy tego odnieść i zrozumieć, że to dotyczy nas i to jest słowo dla nas. Czytając tę Ewangelię, patrząc na nią, chcemy iść dalej w mszy świętej i realizować to, co Pan Jezus do nas mówi. Amen.